Na relację zaprasza Indeco, producent szaf i garderób na wymiar.
Taki scenariusz wymyślić to trudna sprawa by była chyba wcześniej.
Trudno, ja już mówiłem dzisiaj do telewizji, że naprawdę coś ta trójka od jakiegoś czasu cały czas gdzieś tam za mną chodziła, trzynastka, trójka. I mówię, że za przeproszeniem, jak tak dzisiaj ta trójka nie wskoczy, bo i mogła skoczyć w indywidualnym i jako drużyna. I w końcu skoczyła, więc jakaś tam na pewno cały czas opatrzność nad nami czuwa, mimo to, że czasem mieliśmy pecha, ale na sam koniec to szczęście również dopisało i ja się ogromnie cieszę, że ja na zakończenie mogę przekazać pałeczkę Kamilowi, który dzisiaj wygrał, bo mając takich zawodników, jak jest Kamil w Polsce, na pewno nie powstanie jakaś pustka i ta cała moja kariera jakby będzie kontynuowana, jestem do tego przekonany i mam nadzieję, że to nie tylko Kamil, ale również i wszyscy chłopaki pójdą do przodu i skoki narciarskie, tak jak były do tej pory sportem narodowym w Polsce, pozostaną jeszcze długo.
W 96 roku karierę kończył Jens Weissflog i ty wygrałeś konkurs. Dzisiaj ty kończysz karierę i konkurs wygrywa Kamil Stoch.
Ale ty stoisz na podium jeszcze.
No nie, no to jest na pewno coś wspaniałego. No ja myślę przede wszystkim o tym, że dla mnie bardzo ważne jest to, że ta moja kariera trwała bardzo długo, ale również jest to, że cała ta praca moja, którą wykonałem, nie poszła na marne, bo i moja dyspozycja do samego końca, tak jak sobie to wymarzyłem, była bardzo dobra, ale również i mamy następców, mamy zawodników, którzy będą walczyć dalej w Pucharze Świata i którzy na pewno przyczynią się do tego, że jeszcze nie jedną łezka się nam poleje. A ja na pewno będę chciał jakoś cały czas być z tym i jakby wspierać skoki narciarskie w Polsce, bo w końcu od 6 roku skakałem, także to na pewno gdzieś tam pozostaje we krwi i jak tylko będę mógł pomagać, to będę chciał pomagać.
Tam wąsy Ammanna, wąsy Hilde, te autografy na tych plastronach, jak to było? Opowiedz o tym konkursie, bo to było niesamowite.
Nie, to mimo to, że był trochę...
Po twoich napisach na nartach.
Tak, mam nadzieję, tak dzisiaj trochę był strach na pewno na górze, bo wiało dosyć mocno. Ja powiem szczerze, że też miałem trochę stracha, bo jeszcze skakałem pierwszy raz na nartach, które były przygotowane specjalnie i to jest zawsze tak, że zawodnik niechętnie bierze narty, które są od razu zawsze na zawody, tylko chce raczej je przetestować. A tutaj no spytano mnie, czy wezmę, powiedziałem, że wezmę, no to jest wspaniały prezent i chciałbym to wziąć. Nie dano mi w próbnym skoku skoczyć, więc musiałem od razu w zawodach i gdzieś tam cały czas była ta niewiadoma, jak to będzie na tych nartach. Ale myślę, że było całkiem fajnie i przyzwoicie. I I myślę, że te wszystkie napisy, które były, no to było takie kolejna rzecz bardzo spektakularna i w danym momencie zrobiona, dlatego że no, z jednej strony nie ma z nami trenera Hanu. Chciałem podziękować też i żonie, i córce, i wszystkim kibicom za te wszystkie lata. Fischer zrobił piękne narty, które tam miały tylko w zasadzie raz ujrzały światło dzienne, bo ten spód tylko raz było widać podczas jednego skoku. No, co mogę więcej powiedzieć? No, później trochę się popłakałem również, jak byłem w telewizji, bo przypominali mi wszystkie te moje wyniki i Szaranowicza jak płakał i tak dalej. Także no to dzisiaj to naprawdę tak dopiero więcej do mnie dotarło i myślę, że ciężko będzie teraz jechać z powrotem do domu.
Czy Adam Małysz nie jest za dobry, żeby kończyć?
Znaczy, każdy by mógł sobie tak mówić i każdy, ja sam może mógłbym sobie nad tym myśleć, ale tak jak mówiłem już wcześniej, ja przygotowywałem się do tego długo i gdybym to podjął bardzo spontanicznie te decyzje, to byłoby mi pewnie ciężej, ale podjąłem ją dużo wcześniej, więc nie jest mi tak ciężko. A z drugiej strony, no, to było wymarzone, żeby w taki sposób skończyć. To było naprawdę wymarzone, no, żeby być u szczytu formy i skończyć karierę, bo wtedy jest się naprawdę gościem.
A ten hołd Simona Ammanna uklęknął przed tobą, czterokrotny mistrz olimpijski, który twój prześladowca, tak.
Zabrał 3 złote medale.
Nie, ja myślę, że przede wszystkim to jest wspaniały człowiek i dzisiaj dopiero wyszło z tych wszystkich zawodników, których tak do końca nie znałem, bo Simona znałem, Tomasa znałem, Grzegorza Schlierenzauera bardziej tak znałem bardzo osobiście, a na przykład dzisiaj Tom Hilde, który mnie strasznie zaskoczył, jaki jest sympatyczny. Wiedziałem, że jest bardzo sympatyczny, ale nigdy nie był tak otwarty jak dzisiaj i te wąsy jego i to samo poczucie, ten humor, no to jest coś wspaniałego i jak zaczęli podchodzić przed tym próbnym skokiem, gdzie został odwołany i wszyscy chcieli autografy na koszulkach, to ja już sam nie wiedziałem, jak się mam zachować, czy podpisywać, czy co robić. No, po prostu to było niesamowite i cieszę się, że ci zawodnicy, że mogłem z nimi startować i że naprawdę są tak sympatyczni i byli ze mną do końca.
My jeszcze żartowaliśmy, że te ostatnie skoki to też były tak, żeby ci nie zabrać tego podium, że...
No, a to już było bardziej w żartach, bo widzieliśmy, że Kofler szedł bardzo wkurzony, <laughs> bo stracił to podium, więc to jest tak, to jest sport. Jeden wygrywa, drugi przegrywa i naprawdę ja już to wcześniej mówiłem, jak miałem z wami wywiad, że nie sztuką jest wygrywać, ale największą sztuką jest przegrać, a potem się podnieść i być jeszcze silniejszym.
No dzisiaj Adam, ten wiatr to tak jakbyś na zamówienie, aż 13 punktów ci odjęto, ja nie pamiętam, żebyś miał tak aż tyle odejmowanych, takie warunki były. Rzeczywiście to był taki skok, gdzie cię poniosło aż tam za te czerwone kreski.
Znaczy ja powiem tak, że na górze był wiatr z tyłu i to prawie każdy miał i tu później zależało wszystko na dole, jak to dostał, jaki dostał wiatr, więc nawet tam ktoś składał protest, że Kamil jednak miał z przodu wiatr na dole, a nie z tyłu, że za dużo mu punktów, prawdopodobnie chyba Słoweńcy, no bo kto by więcej się mógł burzyć o to, że Krańca Kamil pobił. No, Tylko no, to jest sport i po prostu no, z jednej strony jest przykre to, że te punkty są i te punkty jakoś tam nie zawsze są wymierne tak, jakby się chciało, a z drugiej strony w niektórych przypadkach one pomagają, no bo jakby nie było tych punktów, to te wyniki też by były zupełnie inne.
Były jakieś nerwy, zdziwienie, gdy się okazało, że ta druga seria jednak ma być początkowo?
Nie, ja byłem przygotowany na to, że pójdę już, narty przetestowałem w jednym skoku, także byłem już przygotowany, że w drugim muszę normalnie skoczyć.
Czy nie było tak, że trzymałeś kciuki, żeby jednak już zakończyło się po tej pierwszej serii tak dla nas?
Nie, nie, nie.
Na koniec jeszcze
Zawodnik, ja wiem, że to zawsze tak jest, że jak się prowadzi, czy się jest w czołówce, to się jakby nie chce, żeby ta druga seria była, ale jeśli się wie o tym, że się dobrze skacze, jeśli jest przygotowanym dobrze, to nie ma w życiu takich obaw.
A nie byłeś zdziwiony, że tyle czasu trwało to przeliczanie tych punktów, tego wiatru? Bardzo długo na tablicy się nie wyświetlał twój wynik.
No myśmy myśleli, że
Skoczyłeś, myślimy, że będziesz liderem po prostu po tym skoku.
<laughs> Znaczy, no to tak jest i to czasem jest dziwne. No, bądźmy szczerzy, na takiej dużej skoczni jak jest tutaj w Planicy, jest 5 pomiarów, tak jak i na małych czy na dużych skoczniach. To jest zdecydowanie za mało. To po prostu nie może tak być i ten pomiar musi być coś z tym zrobione i ja jak już teraz nie będę skakał, to jak będę się coś udzielał dalej w skokach, to będę cały czas mówił o tym i protestował temu, żeby to było ulepszone, żeby to tak nie zostawili, bo to jest ważne dla każdego zawodnika, żeby jak najbardziej sprawiedliwie mógł skakać i odnosić sukcesy w sprawiedliwych warunkach.
A w sobotę w Zakopanem też będzie przelicznik wiatru?
Nie, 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 nie będzie przelicznika.
chyba niewielu zawodników ma okazję kończyć karierę stojąc zarówno na podium całej klasyfikacji Pucharu Świata, jak i ostatniego konkursu w karierze.
No niewielu, ale cieszę się, że mnie to spotkało.
A Mazurek Dąbrowskiego, Adam, na koniec taki bonus trochę od Kamila, prawda?
Nie, no super, na pewno. No to jest naprawdę coś przyjemnego po raz chyba ostatni słyszeć Mazurek Dąbrowskiego. Miejmy nadzieję, że Kamil go usłyszy jeszcze wielokrotnie.
Adam, jaki pierwszy miesiąc bez skoków? Jak będzie wyglądał? Czy już wyobrażałeś sobie go jakoś?
Nie, ja powiem szczerze, że jestem zmęczony już po tym dzisiejszym dniu tym bardziej, dlatego że no strasznie był ten dzień napięty, mimo to, że był <laughs> tylko jeden skok, to tak wszystkie te emocje zaczęły schodzić. Potem strasznie długo tam z telewizją byłem, także strasznie długo podpisywałem tam kibicom jeszcze autografy, także no, miałem dawno temu wyjechać do domu, a już jest 1:30.
Żona twoja powiedziała mi, że nie spodziewa się, że teraz będziecie za dużo w domu, bo ty jesteś osobą, która jest aktywna i lubi się cały czas gdzieś ruszyć.
No ja też bym tego raczej nie spodziewał się. Zresztą żona jest przyzwyczajona do tego i może będę częściej, ale raczej będę dalej aktywny, bo nie wyobrażam sobie jakby życia bez sportu, bez jakichś emocji, bez tego, co do tej pory się działo, bo od 6 roku życia uprawiam skoki narciarskie. Jakbym teraz miał siąść i nie wiem, tylko w ogródku pracować, bo to mnie bardzo cieszy, to też by było w końcu się znudziło i to też by nie było tak. Po prostu no, Tak jak mówiłem wcześniej, mam wiele tych propozycji i muszę teraz usiąść, wybrać taką, która mi sprawi kolejne wiele przyjemności i satysfakcji.
Adam, a ta ciupaga, na której była ta biało-czerwona flaga, którą machnął Maciek i Robert, ona była dla Hanu, tak?
Była dla Hanu. Tak, Hanu miał przygotowany kapelusz, miał przygotowany serdak, przygotowaną ciupagę i tak miał machać.
Przygotowana.
Niestety Hanu nie było, tylko napisaliśmy na fladze podziękowania dla Hanu. Ja jeszcze napisałem na nartach i myślę, że jak się już wszystko uspokoi, jeśli Hanu nie będzie mógł przyjechać 26 i myślę, że no, może się to stać niemożliwe, dlatego że w jego stanie na pewno nie będzie zalecane, żeby latał samolotem, to wybierzemy się do Finlandii, żeby mu wręczyć to.
Czy ty już...
Kamil, koniec z dietą. Na jaką potrawę masz teraz największą ochotę?
Oj, dzisiaj nie myślałem, choć jestem już głodny, nie myślałem nad tym, co najlepiej. Zawsze moją ulubioną potrawą była kaczka, barszcz czerwony, chętnie nawet golonkę zjem, także... Ale pomalutku, żeby się nie roztyć na pewno i żeby wątroba wytrzymała.
No właśnie takie pytanie a propos tego nie roztyć. Czy już myślałeś, czy zdecydowałeś, czy chcesz dalej aktywnie jeszcze uprawiać sport, podobnie jak na przykład Andreas Goldberger, Florian Liko, oni skończyli karierę, ale dalej czasem skaczą, czy zamierzasz raczej pójść tak jak ślady powiedzmy Roberta Matei, który po prostu przestał skakać?
Nie wiem, wybiegasz przez szereg, dlatego że ja powiedziałem, że dopiero jak zakończę, to wybiorę z tych propozycji, które mnie najbardziej zainteresują i które naprawdę sprawią mi dalej przyjemność. Myślę, że trenerka to by była fajna rzecz na chwilę, gdzie mógłbym naprawdę wiele, wiele pomóc jeszcze innym zawodnikom, ale to jest bardzo ciężka branża i do tej pory się nie zastanawiałem nad tym, żeby być trenerem.
Mi tu raczej chodziło o to, czy zamierzasz po prostu dalej czasem sobie skakać.
Czasem skakać? Myślę, że może się tak zdarzyć, ale no to czas pokaże. Ja jestem <laughs> świeżo po konkursie na ostatnim w Pucharze Świata, także mi jest teraz ciężko się wypowiadać na ten temat.
Walter Hofer powiedział, że zapuszcza wąsy, mimo że nie jest mu w nich ładnie. To może Adam Małysz dla odmiany zgoli wąsy po zakończeniu kariery.
No miałem taką zamiar kiedyś, że zgolę te wąsy, ale jak przyszła ta akcja, no to teraz by było głupio, bo bym <laughs> zawiódł wszystkich, którzy zapuszczają, także na pewno do 26 wąsy zostaną.
Czy Kamil jako lider do tej pory sobie radził, ale czy mentalnie tak z tymi wszystkimi wywiadami, z tą całą presją, myślisz, że to nie będzie dla niego za ciężkie, bo ty...
Macie? Będzie ciężkie na pewno, ja to wiem po sobie, że to nie jest łatwe i że to będzie ciężki orzech do zgryzienia, ale mam nadzieję, że se Kamil poradzi, bo jeśli se z tym nie poradzi, to będzie mu tym bardziej ciężko. Ja myślę, że pracuje z psychologiem, ma osoby, które są mu bardzo sprzyjają i są mu jakby dobrze mu życzą, więc mam nadzieję, że sobie poradzi, ale no, to jakby nie jest do mnie pytanie, dlatego że ja wiem
Ale czy ty mu możesz coś doradzić jako doświadczony w tym?
jak było ze mną, że na samym początku było ciężko. Po prostu to doświadczenie robi swoje i to trzeba poczekać.